Europejski Festiwal Szkół Teatralnych Melodrama Jelcz-Laskowice, organizowany przez Miejsko-Gminne Centrum Kultury w Jelczu-Laskowicach, w tym roku miał już swoją szóstą edycję.
Na Melodramie gościmy studentów z Łotwy, Rosji oraz Polski. Pierwszego dnia był zespół tutaj reprezentujący Jelcz-Laskowice ze spektaklem Jeździec Burzy. Dzisiaj mamy Łotyszy, jutro absolwentów Szkoły Teatralnej Wydziału Teatru Tańca z Bytomia, natomiast w sobotę Rosjan.
Melodrama to także cieszące się dużym zainteresowaniem trzydniowe bezpłatne warsztaty teatralne prowadzone przez wykładowców przybyłych szkół.
Dzisiaj mamy czwarty, ostatni dzień festiwalu Melodrama, Europejskiego Festiwalu Szkół Teatralnych. Festiwal uważamy za, za udany. Atmosfera jest bardzo przyjazna, bardzo, bardzo sympatyczna. Może mieliśmy wiele spektakli z różnych y, krajów i, i nie wszystkie słowa zostały y, przetłumaczone, to spektakle zostały zrozumiane i publiczność ży-, żywo reagowała.